W środę na posesję jednego z domów w Ćwikowie pod Dąbrową Tarnowską wkroczyła policja. Na wniosek prokuratury w Radomiu, która ustaliła, że dwudziestosześcioletni mieszkaniec tej miejscowości ma w domu spory arsenał broni. Mężczyzna został zatrzymany i doprowadzony do prokuratury, która ustala, w jakim celu przechowywał on materiały pirotechniczne i czy ma to związek z zatrzymaniem mieszkańca Krakowa, który planował zamach na Sejm Rzeczpospolitej.
Wczoraj zostało przeprowadzone przeszukanie, które ujawniło w tej posesji materiały wybuchowe i różne elementy broni i amunicji. Dzisiaj będzie osoba zatrzymana do tej sprawy doprowadzona do prokuratury i przesłuchana na tę okoliczność. Jeszcze dowiezienie nie nastąpiło, a więc prokurator oczekuje na doprowadzenie osoby zatrzymanej. Jest to młody, dwudziestosześcioletni mężczyzna. Wiemy już, że zostały znalezione materiały wybuchowe, na których zezwolenia potrzeba, aby przechowywać czy mieć po prostu w domu. Ta osoba nie miała takiego pozwolenia, w związku z tym no już wiadomo, że że były przechowywane tego rodzaju materiały wybuchowe bez zezwolenia, a zatem wszystko wskazuje na to, że będzie ta osoba miała przedstawiony zarzut.
To, co znalazła policja i zarekwirowała, jakie to były środki wybuchowe?
Wiele było i różnego rodzaju broni, amunicji, materiałów wybuchowych w postaci trotylu. W tej chwili prokurator oczekuje na doprowadzenie osoby zatrzymanej po to, żeby przesłuchać ją na te okoliczności.
Mhm. A proszę nam powiedzieć, dlaczego prokuratura w Radomiu się zajęła, zajęła tą sprawą? Skąd mieliście, nie wiem, jakiś sygnał, jakieś informacje, że coś takiego się tutaj u nas znajduje?
Prokuratura Rejonowa Radom Wschód w Radomiu prowadzi śledztwo już od sierpnia, które dotyczy posiadania i handlu bronią palną, amunicją oraz materiałami wybuchowymi bez wymaganego prawem zezwolenia. I w toku tego śledztwa ustalono, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że na tej właśnie wskazanej posesji mogą, mogą takie środki się znajdować. Prokurator wydał zarządzenie o przeszukaniu tej posesji. To nastąpiło wczoraj. Okazało się, że takie materiały zostały znalezione, zabezpieczone i, no i będzie osoba zatrzymana, przesłuchiwana na te okoliczności.
Czy wy jako prokuratura też prowadzicie jakieś, nie wiem, działania, które mają na celu powiązanie tego znaleziska z ostatnią sprawą w Krakowie? Czy to ma jakiś związek? Czy możemy to wykluczyć na tym etapie? Jak to wygląda?
Na obecnym etapie postępowania nie ma okoliczności, nie ma takich informacji, które by wskazywały, żeby te dwie sprawy miały ze sobą jakikolwiek związek.
Co grozi temu zatrzymanemu wczoraj mieszkańcowi?
To będzie wszystko zależało od tego, jaki zostawie, zostanie postawiony mu zarzut, bo jeżeli prokurator uzna, że materiał dowodowy daje podstawy do przedstawienia zarzutu y, tylko polegającego na posiadaniu materiałów wybuchowych bez zezwolenia, no to wtedy będzie to przestępstwo, y, które, za które grozi kara pozbawienia wolności do lat dziesięciu. Jest to przestępstwo przeciwko porządkowi publicznemu i mówi się, że kto bez wymaganego zezwolenia posiada broń palną, amunicję lub nią handluje, podlega karze i tak dalej. Natomiast jest jeszcze pewien rodzaj przestępstwa, to jest przeciwko bezpieczeństwu powszechnemu. Tam mówi się, że o wyrabianiu, przetwarzaniu, gromadzeniu, posiadaniu, handlowaniu, ale substancjami i y, innymi przyrządami wybuchowymi, materiałami radioaktywnymi i tak dalej. Nie wiem, jak prokurator zakwalifikuje to działanie osoby doprowadzonej. Czy to było tylko y, takie posiadanie broni bez zezwolenia, czy jeszcze innych materiałów, które kwalifikują do postawienia zarzutu takiego, gdzie groziłoby, powiedzmy, tutaj byłoby zagrożenie przeciwko bezpieczeństwu powszechnemu.
Czyli rozumiem, że prokuratura nie ma na tym etapie takich informacji, że te materiały były przechowywane w jakimś konkretnym celu, że miały być gdzieś wykorzystane, tak?
Nie, na razie takich informacji nie ma.